Hejka kochani, witajcie na kanale. Dzisiaj, moi drodzy, Jeny, powiem wam, że najwyższa pora na kolejny odcinek serii Śledzimy auto, które jedzie przed nami. Tak się e, i nam się to spodobało, bo się tak wkręciliśmy, wiecie, detektywi i w ogóle. Um, ale wam też się w sumie spodobało, więc musi być drugi odcinek. Tak, okej, Lejsol przyszedł. Dobra. <laughs> I teraz czekam tylko na Michała, bo on jeszcze gdzieś pojechał i zaraz siadamy i ruszamy w trasę. Dokąd? Nie mam pojęcia totalnie, więc dawajcie łapeczki w górę, jak chcecie więcej odcinków z tej serii i lecimy! Dobra, wsiedliśmy do auta, słuchajcie, i mamy już chyba pierwszą ofiarę, tak mi się wydaje.
Biały Opel.
Biały, to jest Opel?
Chyba Corsa, no.
I on ma już w ogóle, słuchajcie, jest grubo, bo jest inna e, rejestracja, także e, chyba po prostu wyjedziemy z miasta, w sensie gdzieś dalej. On ma, to jest Grudziądzka, nie?
Chyba tak.
Nie wiem, zobaczymy, zobaczymy.
Gmina Grudziądz.
No. W sumie fajnie, możemy jechać na jakąś wycieczkę, ja tam jestem za, więc luz, możemy jechać. Póki co jedziemy cały czas prosto i wyjechaliśmy już z miasta, więc no nie wiem, gdzie my zajedziemy.
Jesteśmy między Toruniem a Bydgoszczą.
No i jakby ja mam wrażenie, że może my nawet nie dojedziemy do tego Grudziądza jakoś, bo no nie wiem, tak jedziemy na Toruń, nie?
No bo nie tą stroną jedzie, no.
No dlatego wiecie, ta rejestracja jest lekko myląca, ale w sumie co tam. Fajnie, przejdziemy się najwyżej po mieście. Ja już w sumie mam ochotę nawet bardziej na tą wycieczkę <laughs> dzisiaj.
Mam ochotę na kawę i na McDonalda.
Na ka- o, no Magdo, niech ten przed nami jedzie do Maka, byłoby najlepiej. Jeny, samochodzie, jedź do Maka.
Wywróż mu, wywróż.
Słuchajcie, trzymajcie kciuki, żeby jechał do Maka, nie? Ale też mam ochotę na Maka, no, to prawda. Jeny, jak dawno nie byliśmy w Maku, takie pyszne te...
Fryteczki albo taki hamburgerek. Mniam.
Pychotka.
Nie mów tak, bo jeszcze bardziej zgłodniałem.
No, ja już też.
Dobra, nie mów już, nie mów, nie mów.
My chyba serio jedziemy do Torunia. W ogóle jesteśmy już w Przysieku, e, bo przed chwilą był znak. E, ale powiem wam, że tak jak ostatnio jechaliśmy i wiecie, było co chwilę uwaga, coś, skrzyżowanie, wow, tak tutaj jedziemy ciągle prosto.
Skręt, rondo.
Bo w sumie jest jedna droga, nie?
No, nic się jakoś na tej trasie nie dzieje, więc no na razie, wiecie, tak wyjechaliśmy, śledzimy go cały czas i nawet się nie musimy jakoś ukrywać dzisiaj.
No nie ma rozgałęzień.
<laughs> Wcale.
Wow.
Oj, co? <gasps> Ale by prawie w niego normalnie, on ledwie co dał radę go wyprzedzić, nie?
No.
No i Toruń! Ej, już jest znak na Toruń! Nie wierzę! Ej, jesteśmy w Toruniu. Szybko poszła ta dzisiejsza przygoda. Wyjechaliśmy cały czas prosto, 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 prosto i znowu prosto. I jesteśmy w Toruniu. To co, to już chyba tam wyjdziemy do Maka, nie? Chyba tak.
No, bo... No, chyba tak.
<laughs> Na Maka, na jakąś kawę, na coś.
Jak już wjechał do Torunia, to na pewno jedzie do Maka.
No, ja też tak czuję, że on jedzie do Maka na sto procent.
Czyta w naszych myślach.
Zatrzymaliśmy się przed chwilą na światłach. Zdążyłam włączyć kamerę, bo przecież cały czas jedziemy prosto, prosto, cały czas za tym samym samochodem i wiecie, co się stało? <laughs> Michał wyprzedził ten samochód.
No bo za wolno jechał, jak może tak wolno jechać, no.
Michał, ale my go mieliśmy śledzić, nie miałeś go wyprzedzać.
Ale wolno jechał, innego znajdziemy, no.
<laughs> Słuchajcie, ten samochód został gdzieś w tyle, ale ogólnie dojechaliśmy do Torunia, więc jakby, no udało nam się trochę go śledzić. Ja nie wiem, my...
Za wolno jechał, nie, nie nadawał się.
Naprawdę. Pomyśleliśmy sobie, że skoro już jesteśmy w tym Toruniu i serio mamy ochotę na maka, to zaraz, wiecie, tam pójdziemy. Jeny, ja już tęsknię za frytkami, tak dawno ich nie jadłam, naprawdę. Mega dawno nie jadłam frytek. My ostatnio jakoś tak zdrowo jemy, w ogóle zero jakichś fast foodów, pizzy, hot dogów, nic takich rzeczy. No, aż mam ochotę na te frytki, serio. Także zaraz lecimy do maka. Dawajcie znać w komentarzach koniecznie, co wy najczęściej jecie w maku. Jestem ciekawa. Jesteście team frytki, czy na przykład... Co ja powiedziałam? Jesteście team frytki, czy team burgery? Dawajcie znać. To co, bierzemy te kurczaki burgery?
Tak.
Dobra, są.
Bierzemy to.
Jej. Wszystko widać na pewno.
No widać. Muszę się przyjrzeć.
Kurczaki. Dobra.
No. Ale na dole to jest, nie na górze. No to.
Tak?
No to.
Tak?
Kurczak burgera.
Ach to. No to na samym początku, dobra. Mamy już wybrane jedzonko. Ej, bo ja wyłączyłam, Michał. Sorry. Sorry. Podjechaliśmy po, pod McDrive'a i robimy teraz zamówionko. Nie wiem. Pycha.
No, pycha.
Pycha.
Dzień dobry. E, chciałbym e, aktywować kupon.
Ale ty dobry aktywowałeś?
Nie działają kupony.
Aha.
Aha. E, to proszę chwilę dać. To co chcesz?
No nie wiem.
Mm, poprosimy two for you.
No to niech będzie. Cheeseburger i frytki.
Cheeseburger i frytki. Tak.
Ej, czemu nie działają kupony?
W ogóle co to miało być? My chcieliśmy normalnie skorzystać z kuponów i nie działają.
Wjedziemy, wjedziemy do K F C jeszcze.
Ty serio?
No czemu nie? Ja się nie najem two for you.
Jeszcze do K F C chcesz jechać? Po prostu. Ja dopiero powiedziałam, że my w miarę jesteśmy ostatnio tacy, że zdrowo jemy. A teraz McDonald's. Nie, jeszcze później K F C to za mało.
Jesteśmy w Toruniu. Jak często w Toruniu jesteś?
W sumie racja, nie bywam tutaj, to prawda.
Lacey, spokój.
Mm, przestań. Lejcel dzisiaj nie jest detektywem.
sześć pięćdziesiąt.
sześć pięćdziesiąt.
A to dobrze wyszło?
A my nie dwóch zamawialiśmy?
No my dwa zamawialiśmy.
My dwa chyba zamawialiśmy. Tak, było dwa razy to for you.
No tak.
Czy raz było?
No na pewno dwa razy.
Dobra. E, ja zaraz daję złotówkę. Dziękuję bardzo. Do widzenia. Zobacz.
Jest chyba okej. Juhu! Teraz jedzonko. Zmieścimy się tu? O! Trochę zaparkowali jak ciap. Jeny fryteczki! O, ham...
Co chcesz najpierw?
Yy, chyba kanapkę, bo już trochę jestem głodna w sumie. Więc chcę kanapkę. Cheeseburgerek, mniam! I ja już całe wieki nie jadłam tego cheeseburgera. Mm, mm. No, pycha. Te odcinki ze śledzeniem mi się podobają, naprawdę, są genialne. Ej, on coś komuś ukradł? Że tak biegnie? Pycha. Jeny, to jest super, że wiesz, śledzimy to auto, ale te auta prowadzą nas w takie miejsca. McDonald's, ostatnio lodowisko. Coraz lepiej jest. Co będzie następnym razem? Aż strach pomyśleć.
No ale w sumie ten samochód nie jechał do McDonalda, nie? Co mi pojechał do McDonalda?
No nie bezpośrednio, <laughs> ale na pewno chciał tam jechać. Ja tak czuję, że chciał właśnie dotrzeć do Maka.
I fryteczki, mniam.
Mmm, pycha.
I cheeseburger.
Mhm. Ja nie rozumiem, czemu tu nie działały kupony. Naprawdę tego totalnie nie rozumiem. Dziwna sytuacja, no ale trudno. Musieliśmy na szybko coś zamówić.
Do K F C jedziemy.
Do K F C? To już mało fit. Hmm. Ale kurczaczka też bym zjadła.
Po drugiej stronie jest.
No, to jest w ogóle dziwne. McDonald's i K F C po, y, są po przeciwnych stronach. Daleko nie trzeba ruszać, serio. Mm. <clears throat> Dostaliśmy tylko kole. Pan nie zdążył podać jedzonka. Okej.
Trzymasz?
Okay. Teraz czas na... Jeny, prawdziwe grubasy, nie? Jedzonko, o jeny, ja kocham tego kurczaka, kurczaczka, mniam, mniam, mniam. Szliśmy sobie na miasto, dosłownie, i wzięliśmy jeszcze kawę.
Kawa.
I słuchajcie, byliśmy pierwszy raz ogólnie w tej kawiarni Wedla, bo wzięliśmy sobie na wynos kawę i musimy wam przyznać, że jest taka pyszna.
Wedlu.
Serio, aż żałowaliśmy, bo niestety nie można było wziąć żadnej, znaczy można było wziąć czekoladę, ale też no tylko na wynos, tak jak teraz wszystko funkcjonuje, a one tak pięknie wyglądały na zdjęciach, po prostu wow. Oj, przejdźmy może, bo akurat przechodzimy przez ulicę. Ale Wisła stopniała, zobacz jak wszystko płynie.
No.
Rany! Super, idziemy sobie chwilę, wiecie, się tak przejść na świeżym powietrzu.
Już malina.
I z kawą to od razu lepiej, bo jednak cieplutko. <gasps> Wspaniale.
Uśmiech.
Zakładam rękawiczkę, bo mi ręka odmarza.
Uśmiechnij się.
Dobra, ale mogę się napić chociaż. Mm. Pycha. Jakie słoneczko, w ogóle jak ładnie jest.
Na ten.
Jest tak pięknie. Serio. I zobaczcie jeszcze, jak płynie ta Wisła.
Nie mów nic.
Okay.
No. Dobra, no teraz, no co tam jest pięknie.
Wisła płynie.
Może wrzucimy GoPro do wody i ten.
Ale zobacz, jak to szybko znosi, nie? Bo jeszcze jak jechaliśmy, to nam się wydawało, że tak jest zamarznięte, nie? No. Już taka wiosna idzie.
O, schody, żeby się nie wyrzucić.
A ze mnie się śmiałeś, jak mówiłam, że trzeba...
Popatrz, jak ty chodzisz.
No bo trzeba powoli, żeby się nie wywalić, a nie hop siup i na dół. Mm. Ale super. Wróciliśmy już z wyprawy. Mi się bardzo podobało, serio, mam nadzieję, że Wam również. Także jeśli tak było, pamiętajcie proszę o łapeczkach w górę. Ci, którzy nie subskrybują, to zapraszam do subskrypcji kanału, serio, bo cały czas coś się dzieje, a na sto procent będzie się działo jeszcze więcej. To mi akurat możecie wierzyć. I co, widzimy się w niedzielę o piętnastej. Czekam na Was koniecznie na premierze, no i do zobaczonka. Buziaki!